Wieczór Państwu, niemagister Zarzycki z Golejowa. Ja tutaj, proszę Państwa, spotkałem młodych ludzi, takich no 20 parę lat, tam do 30, pracujący już młodzi ludzie i tłumaczyłem im o tej bolesnej sprawie tego kutasa, znaczy kutasa, no tego pożyczonego przeze mnie kutasa od mojego przyjaciela, najdroższego kutasa z jego kolekcji, który został nazwany w Echu Dnia pędzelkiem przez pana Marcina Jarosza. Ja postanowiłem tej sprawy nie darować i rozpocząć głodówkę. Ba, nawet więcej. Tym młodym ludziom też wytłumaczyłem, o co chodzi. Dałem im te artykuły, gdzie ten haniebny czyn został popełniony, łącznie z moim takim tekstem, wyjaśnieniem i protestem. I oni się obiecali też dołączyć do mojej głodówki. Także, proszę Państwa, tutaj już taka zbiorowa głodówka w Staszowie będzie. Tutaj jeden z tych młodych ludzi nawet da się nakręcić, <laughs> tylko od pasa. Znaczy nie chcę ujawniać twarzy swojej, bo mówi, że <laughs> żeby go z pracy wywalili, jakby się dowiedzieli, że głoduje, bo pracuje w oświacie. Stuka się w głowę, żeby nie mówić, że w oświacie, no to <laughs> jest szewcem, niech będzie, no okej. Dobra, proszę Państwa, więc sprawa jest poważna. Powstał poważny problem społeczny, jakby nie było, dlatego że no, prasa powinna mówić prawdę, prawda? No jeżeli prasa kłamie, no to mamy lata, które no 60., 70., no 50., no może to nie jest Bierut, ale Gomułka to też może nie, ale przynajmniej Gierek, no. Wtedy prasa też kłamała, no. Wszystko było inaczej niż pisało się w prasie. Jeżeli w prasie pisali, że P, to wiadomo było, że jest nie P. Jeżeli w telewizji mówili, że tam coś się rozwija, znaczy, że się zwija, no. No i to tak samo tutaj, no. Ja ewidentnie pokazywałem kutasa mojego przyjaciela, pożyczonego zabytkowego, a pan redaktor Jarosz napisał, że to jest pędzelek, no i to jest niedopuszczalne, tak nie powinno być. Ja od dzisiaj już głoduję. Szukam też pomocników do głodówki, tak przy okazji, proszę Państwa, jakby ktoś chciał głodować, tam na rynku w Staszowie na przykład, na Golejowie też, to niech się zgłosi do mnie. Ja go wyposażę w odpowiednie akcesoria, czyli tam potrzebne jest co, no, nocnik mu dam, kutasika też mu dam i będzie głodował, dam mu transparent, wytłumaczę co ma mówić, no i tak go po prostu poinstruuję. Proszę Państwa, no może na tym to nagranie skończymy, bo nie wiem, czy ono takie wyszło całkiem poważnie. No dobrze, panie kamerzysto, można psyknąć.